Siema, siemanko, z tej strony Ludwicki. Dzisiaj zagramy sobie w Robloxa i będziemy przetrwać przed ten. Będziemy próbować wygrać w Squid Game'a. Tutaj, o, ty, 90. Niech pierwsza gra się rozpocznie. Jestem dłużny. Ile to było? Czekaj. 1 milion jestem dłużny. Więc to trochę tego jest. Dlatego muszę wygrać. Żeby mieć kasę, żeby był flex przed kolegami i każdym innym. Store.
이제 게임을 시작합니다.
Aha, nie ma tutaj Oh my brothers. O, o, o! Najgorsze jest to, że nie umiem montować i prawdopodobnie zdejmą mi film bez tego. Trochę ginie. Się oni giną w GTA. Tak, GTA. Ej, ale to jest fajny szczegół, że jak ta lalka się tutaj patrzy, to jakby ten twój wygląd się zamraża. Jak się odwraca, to już to jakby ta twoja głowa już tak stoi normalnie. Ty, ja przyszedłem? Chyba tak. Dobra. Pieniążki! Money, money, money. Pieniądze. Każdy ten człowiek to jest, z tego co pamiętam, 100 tysięcy do tej świnki skarbonki. A ludzi tutaj nie wiem, może tak na oko 30 przejdzie. Jeżeli przejdzie ich 30, a na przykład dajmy na to 60 zginie, będzie 60 na 30. Dobra, nie chce mi się, ale tylko wpadnę w coś gorszego.
O! Się zastanawiam, czy on próbował uciec, cokolwiek to było. Ty ziut walony! Ty też, ty ziucie jeden! Zabiję cię! GTA! GTA. GTA. Aha, teraz dodali jeszcze te. Jak to się nazywało? Osiągnięcia! Bo jak wcześniej w to grałem, to osiągnięć nie było. I drugi sezon w sumie był trochę taki opatulony. Nic coś. O. A czemu nie zamknął w całości tego, tylko tak jakby kupił tak. Czy to już druga gra? Zero głosowania? Jak to? Ja nie wiem, ile mam pieniędzy w skarbonce. Nie wiem, czy głosować na O, czy na X. Co za dziady jedne. O, mogę pchać tutaj dalej. Widać było mnie. Ta gra ma 5. Dobra. Mam nadzieję, że nikt nie będzie stał na AFK, bo... AFK, czyli auto.
이제 게임을 시작합니다.
Że nie macie przy klawiaturze, czyli że po prostu stoisz dla tych, co średnio się zaopatrują. Dobra, mam kamolec. Kurde, jakby ten ziutek nie dołączył, to ten mógłby zmienić się na to, bo to jest dosyć trudna gra. No kurde, niech on się zmieni. A, dobra, i tak tutaj ktoś weszedł. Mam nadzieję, że no, a nie, już mówiłem to. I co? No szybciej, no, już wszyscy się zdecydowali. O, nice. A, no tak, bo tutaj przecież się ogląda ziutków, jak oni tutaj walczą. O życie. Oni będą oglądali mnie, jak walczą o życie, o ile przeżyją. Jak oni przeszedł, jeżeli on dwa razy kupił tę kartę? Przecież to wtedy jakby byłoby normalne, to chyba nie powinien przejść. Nie mam racji? Nie mam racji. Czyli co tutaj jest w settingsach? Główno. A bo ja pewnie sklepu nie mogę otworzyć podczas gry, to sobie obczaję po prostu to wam też pokażę, co jest możliwego do kupienia.
Oh mate. Oj, oj, oj. Coś tu chyba nie wyjdzie. Ja w tego kamolca nie mogę tak przegrać. Ja jestem kamolcem. Ej, tutaj są rangi. Chyba wiem, co to znaczy. Ej, to ja mogę na przykład, nie wiem, kupić sobie guarda? Na razie nie widzę tutaj ani jednej osoby, która by strzelała. Czyli tak strzelała, nie, że jakiś taki NPC jak ten tutaj se stoi, ten i ten i ten. Taki wiesz, normalny chłopek, co się śmieje, jak ludzie giną. Less people make more money. No, kurde, prawda. Mniej hajsu, więcej ludzi, więcej ludzi, mniej hajsu. Mniej ludzi, więcej hajsu. Kurde, dziwnie, dziwnie to wygląda, jak tak łażę na normalnym chodzeniu. Wygląda jak jakiś ziutek dziwny. Taki pijany dosyć. Ciekawe, czy oni mają tutaj coś za twarz, czy coś. Czekaj, no. Kurde, trudno stwierdzić. A spróbuję może stąd. Wydaje mi się, że samej twarzy nie mają, ale... A nie, czekaj. Jak tak scrollujesz, to możesz zobaczyć, że tam są takie oczy jakby. Ziomek jest frontmanem. No, ziutek chyba ma oczy. Ugotowani są. Ziomek jest Elvisem Presleyem. Czy tam jak mu tam było. Mam nadzieję, że nie zginę podczas nocnej walki. Tutaj Ziutek mnie wita. Zobaczmy, może będzie sojusz. No i co powie? Jak można tak długo pisać na klawie? Czy tam na czym on pisze? O, dzięki Ziutek. Ahaha, będą zestrzeleni. To będzie 500 tysięcy do skarbówki. W sensie, nie do skarbówki, do skarbonki. Skarbówki to trafi część wygranej.
Czej, one team. Chyba tutaj już tak nie można do końca skakać. Na? Co to jest na? Dobra, powiedzmy. Imię nic nikomu nie zrobi. Zobaczmy, jak ziutek się nazywa. Cześć, Certified Salt. O kurde, ty! Ty, ziutek wygrał to 65 razy. Czyli co? Dałem mu requesta. Co oni już? A, ej, dobrze im idzie. Będę się pół roku sojuszował z tym ziomkiem. Gra dobrze, ale chyba mu nie idzie tak do końca wpisanie. To jest Chipeń. A, pewnie, że nie tam. Ty, ile tam krwi jest? Czekaj, usiądźmy sobie. Gdzie to było? O. Czy, ale też można było... A nie, kropka jest od tych standardowych, a ten cosiek jest od tych prawdziwych. Nice. Dany. Ten... O! Chyba im się udało. A nie, Sanko. Co to jest Sanko? To jest Sanko. Coś zna tutaj Squid Game'owski, bo ja nie do końca się orientuję. Ja znam chiński, ale Xing Xiang Xiong, ale Squid Game'owego nie znam, to wiecie. Oby mój Orion Like... Nie, kurde, ja nie gram aż tak. <laughs> Dotykam zrobię. Czemu mnie to śmieszy? Czekaj. Do you touch grass? Może nie dotyka, może jest Discord modem.
Co? On je strach. On je strach? Jak można jeść strach? A tam to już są ugotowane ziutki. Jak on je strach? Ty, a może to nie są NPC-ty, tylko prawdziwe ziutki, które muszą na początku tam stać. Tak. Że ten NPC Pathfinding trochę tak wygląda. Kurde by mi... O, o! Nie, no kurde. Czemu ten ziomek od tego cosia nie wybrał tego tutaj, bo byłoby łatwiej. Tak to mógłby ominąć. O! Dobra, lecimy. O, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. A, i! O, you mother... Jest! Nice. O, tutaj ludzi poginęło. 5, chapter 5. Dobra, don't mess it up, please. Kurde, najgorsza część. Że ludzie z tym nie radzą i ja w sumie też bym sobie nie poradził. A nie, nie mogę użyć czas. O! Chyba se radzi, bo wydaje mi się, że to obrócenie jakby tych kostek coś znaczy. Prawda, Gołat? Prawda. Pozwólmy mu wziąć jego czas. Jest! Let's go! Jest! Jeżeli mu się nie uda, to ja go chyba zabiję. GTA. Ty, ty. Jest! Jest! Ej, może... You won. My real account ban. Cześć, jak to było? My real account. Account, nie, nie. Nie account, tylko account. Dobra, zobaczmy, jak idzie tamten. A czemu on tam stoi?
<laughs> Jeżeli im zostało minuta 4, wszystkich ludzi mają, to oni muszą jeszcze zdać dwie gry, to znaczy, że jeżeli on nie zda w ciągu 10 sekund, to wszyscy zginą. A, już zginął. Czyli napiję się wody. Czemu ten chłop 077 napisał jeszcze? Remis. Ale czemu nie ma głosowania? Jakby what the hell? Dobra, nie giną. Nie będę oglądał, bo mi zdejmą ten. Tej broni, za broni też chyba zdejmują. Dobra, po sprawie. No i jak? Ładnie to wygląda. Nie wejdę. No nie, jeszcze tych muszę oglądać. Get out.
실패. 성공.
Dobra.
실패.
Chyba przeszli, no.
실패.
Mam nadzieję, że nie będę musiał używać przeklętego programu zwanego CapCut. Nie wiem, o co tu chodzi. Znaczy wiem, ale nie wiem.
성공. 성공.
When people die, we get money. Yes, we get money. Not money, we get money. <laughs> O, ale ziomek. Że ten ketchup jest czarny, a nie czerwony.
성공.
Okej, no. Nie powiesz mi, że to jest czerwone. Czy to jest jak tusz z długopisu, w sensie z tego, z pióra kolegi, nie? Pamiętam, że on mi tak czasem tak robił pum, purum, bum i się wszystko rozlewało. I to była taka plama, ale w mniejszej skali. No mniejszej, bo to byłby chyba cały trunek, jak się zwał.
Zastanawiam się teraz, czy jak będę jakby ten film wrzucał, to czy oni będą mi kazali ten dać to na 18, w sensie czy ja będę musiał to dać na 18 plus, czy nie dla dzieci, ale nie restryktuj tego dla tylko 18 plus. Kumasz, widzę. Chyba kumasz. Czekam, aż zginą, bo chcę mieć trochę atramentu na koszuli, żeby fajnie wyglądało. Czy ja się zastanawiam, to kupił jakby za Robuxy, czy... Czyli Demon 228KO. Co? Egzamin Avatar. Czy on ma z tyłu? Nie. Te paski są od tuszu. Jakby. Teraz mi tylko zostaje tych oglądać. Ciekawe, czy przejdą. Ale ciekawe, czemu usunęli głosowanie, bo głosowanie było spoko. W sensie można było dostać kasę bez ginięcia wszystkich. W sensie zabijania wszystkich. GTA. Czemu ten timer się nie zatrzymał, jeżeli wszyscy już przeszli? Teraz się zatrzymał, ale na też. Let's go. O! 500 000! A, dobra, to jest głosowanie, no. Czekaj, bo ja mam... Ile ja mam? Milion. Mimo że mógłbym po prostu dwa razy zrobić to samo, to ja robię to przecież dla was, jak gram, jakby, nie? W sensie, po co mielibyście mieć tylko dwie gry na ekranie? Nie? Głosujemy na O i tyle. Zresztą, jeżeli zagłosowałbym na Xa, to wszyscy w nocy by mnie zabili. GTA. Just one more game, no more, no less. Oj, ma przerąbane, chłopek. Tylko co to jest za animacja chodzenia? Chyba już nawet ja mam lepszą. Mimo że moja też jest słaba. Co ten tak, ten mój kolega. Czekaj, mi się wydaje, czy mu się jakoś te grafiki na tym tak jakoś zmeszlapowały, tak to nazwę. Ja, no ale... Aha, ja chyba wiem, skąd ona ma tyle winów. Ta cała... A nie, to jest ziut? Czy ziutka? Czekaj. Gdzie? To jest ziut chyba. To jeżeli to jest ziut, to on chyba, jakby on ma z tego winy pewnie z tego. Mimo że widać, ile ma kasy, ale i tak. Czyli no patrzaj. No ziut.
Just one more game, no more, no less. One more game, one more game, one more game, one more game. Czemu on zagłosował na Xa? Czekaj, oby nie było. Dobra, chyba będzie gra, nie nocy wyłączone. A czekaj, bo nocy światła wyłączone były po tej grze, o ile uda mi się przetrwać tą grę. Czekaj, jak on miał? A, bo czat się resetuje. Nie! People must group up and enter rooms. Ja wiem, jak się gra w Mingula, nie po to gram w Mingula, żeby nie grać w Mingula. Oglądając. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. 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 Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Cztery. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Me gonna die. No, don't kill. Me not kill me. Yes. Don't. No. You stupid. Stupid 333. Czemu on to chciał zrobić? Ta nuda się już skończy, żeby nikt tego nie zdradził. O ty! Ciapongu jeden! Bym został zabity przez kogoś, kogo nazywałem kolegą. Śmierć. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. O! Dobra, nice. Team, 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 team. Co mnie zdradza? Chodź, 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 chodź. Tak, żeby zostawił dla was. O, team up.
A 3, 2, 1. I co on teraz? Nie, nie mogę zobaczyć przez szybę. Czekaj. Nie, nie, nie szybę, tylko tą szparę. Nic przez to gówno nie widać. Dobra. Ostatnia runda. I może mogę zagłosować. Nie, wtedy jeszcze na kółko zagłosuję. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. No, ale co tak szybko się muzyczka chodzi? Przecież to jest fajna muzyczka, ja chcę, ja sobie. O ty zdrajco jeden ty! Ej, yo, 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 yo. Where are you now? When the. O. Ty. Przerąbane mamy. Close the door. Close the door. Close. Close, close. We have to hide. No ale już się gościu. Zdrajca nie chciał ginąć ze mną. Ty, jak on do mnie trafił? Kurde, mam dwa robuxy, nie kupię revive'a. Bo ile oni chcą za... Uncle Ben, what happened? Bo ile oni chcą? 50 Robux? I think you are joking. Czej, sprawdźmy jeszcze, co tam oni mają na sprzedaż. Kurde, szybciej się ładuj, ty gnoju.
Red light.
Aha, czyli bezpośrednio z gry nie mogę wejść do tego, to sobie wezmę. Czekaj, gdzie to jest? Czekaj, ja muszę odświeżyć stronę. Teraz tak. Teraz muszę tak zrobić. Store. I co oni mają na sprzedaż? Aha! Nic nie mają na sprzedaż, a sklep jest po nic. Czyli dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa.